Walka o tron w baśniowym wydaniu oraz głuchoniemy główny bohater. Naszym głównym bohaterem jest Bojji. Jak czytamy z definicji, tragiczny bohater to osoba zazwyczaj szlachetnie urodzona z bohaterskimi lub potencjalnie bohaterskimi cechami. Ta osoba jest skazana na los, jakąś nadprzyrodzoną siłę, która ma zostać zniszczona lub znieść wielkie cierpienie. Protagonista został napisany tak, by wpisać się w te ramy, aczkolwiek jak pewnie się domyślacie, końcowo się z nich wyrwie, bo nie skończy w tragiczny sposób. Bojji jako syn gigantów miał być naturalnym, potężnym następcą tronu, lecz jak wcześniej wspomniałem, urodził się słaby, mały oraz głuchoniemy. Przez to, że nie potrafi mówić, bardziej duka albo wydaje losowe dźwięki, więc pomimo bycia synem władcy jest przez każdego wyśmiewany i poniżany. Pewnego razu zostaje skrojony z ciuchów przez jego przyszłego przyjaciela i kompana Kage, który jest cieniem złodziejem z równie smutnym backstory. Gdy król jest u schyłku życia, a potrzebny jest następca, główny bohater przegrywa rywalizację o miano króla ze swoim przyrodnim bratem. W wyniku zawiłej intrygi i wojny politycznej różnych postaci, Bojji jest zmuszony do ucieczki z królestwa i z tym momentem bym powiedział, że zaczyna się drugi akt anime. Z jednej strony będziemy oglądali sytuację w zamku, w którą będą wchodziły przeróżne manipulacje, zabawy życiem, czy wcześniej wspomniana intryga i wojenka polityczna, a z drugiej będziemy towarzyszyli protagoniście wraz z jego przyjacielem w motywie podróży. Podczas niej będziemy oglądali różne kryzysy i spiski bohaterów, czy najważniejszą część, oglądanie przemiany i treningu Bojjiego. Podczas niej będzie dążył, żeby stać się najsilniejszym królem oraz żeby odbił zabrany tron swojego królestwa. Jak dla mnie najlepszą rzeczą podczas oglądania tego anime jest samoistne uczucie dopingowania głównej postaci. Generalnie przez to, jak przez pierwsze odcinki oglądamy, jak wyglądało jego życie, że od urodzenia nie miał żadnej bliskiej osoby przez jego ograniczenia fizyczne, czy chociażby jak widzimy scenę, gdzie dosłownie został skatowany i połamany, to wewnętrznie chcemy, żeby szedł do przodu i osiągnął swoje marzenie. Z każdym rozwinięciem się jego jako wojownik, czy gdy widzimy jego rozwijającą się relację z cieniem, czujemy swego rodzaju satysfakcję, że osoba, która jedyne co to była tyrana przez ludzi otaczających go, w końcu zaczyna być szczęśliwa. Gdzieś kiedyś przeczytałem, że bohaterów nie lubimy za to, że im coś wychodzi, tylko za to, że próbują. Protagonista Ousamy jest tego idealnym przykładem. Hierarchia społeczna w tym anime opiera się na sile, więc przedstawieni będą też inni królowie, na co by wskazywał sam tytuł. Oczywiście podczas tego wszystkiego będziemy oglądać mega ładne walki, bo jeśli chodzi o samą animację pojedynków, to jest bardzo przyjemna. To anime dobrze oddaje pod względem emocjonalnym, jak i pod względem dramatu. Jak pewnie się domyślacie, motywem przewodnim poza akceptacją siebie i dążeniem do poprawy jest czysta ludzka strona budowania relacji. Poznanie całej historii przyjaciela Bojjiego Cienia, a następnie jego rozwój i przemiana jako postaci, ciągłe dopingowanie i wspieranie głównego bohatera może doprowadzić do łezki wokół. A więc słowami podsumowania. Ousama Ranking pod względem całej intrygi, spiskowania tajemniczych postaci, częste zwroty akcji czy emocjonalne związanie z głównym bohaterem od samego początku robi bardzo dobrze, a sama fabuła jest elegancko spięta od A do Z. Nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy wam zleciały te 23 odcinki. Do następnego.